Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. Dzisiaj się podzielę takimi myślami związanymi z tym, o czym niektórzy mówią, czyli o, o apokalipsie i szukają znaków w dzisiejszych obecnych wydarzeniach dotyczących apokalipsy. Ja też to robię, ale zawsze zachowywałem takie stanowisko, żeby nie przesadzać. Nie jest to podstawowy cel wierzącego wypatrywać jakieś tam znaki opisane, czy to w Księdze Apokalipsy, Objawienia, czy to w, w księgach prorockich u Daniela, czy, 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 czy w słowach samego Jezusa Mesjasza, które tam wypowiedział, jak to mniej więcej może wyglądać. <clears throat> I yy, niektórzy są tak zafiksowani, że wszędzie tam wypatrują antychrysta, yy, symboli, które świadczą, że tam już jesteśmy na jakimś etapie i tak dalej. I oczekują tego, że to się stanie tak, tutaj już trzy lata, już jesteśmy teraz, który tam ma być, chyba trzeci rok się zbliża dla niektórych tego, a ma, tam ma być trzy i pół roku i później się coś tam ma wydarzyć, tak? Już pomijając szczegóły. Takie podejście do tematu. I trochę takich osób jest. Ja uważam, że jak najbardziej jest to potrzebne, ale z zachowaniem właśnie tego spokoju, nie, na, nie napalaniem się za przeproszeniem na to, że to już, już teraz. Ja takiego amerykańskiego pastora gdzieś tam kiedyś widziałem, który no, w zasadzie każdego ranka opowiada, że to już, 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 już. No to jest z jednej strony śmieszne, nawet jako świadectwo dla tych, którzy nie wierzą, to, to raczej zniechęca do zwrócenia uwagi na tę kwestię i, i, i no, poszukanie Boga. A teraz praktyczne podejście. Ja myślę i tak czuję, że to będzie rozłożone mocno w czasie i tak jak tam w Apokalipsie są może faktycznie wypisane, zaznaczone to trzy i pół roku, które można odmierzać, to wiemy, że tam są różne przenośnie, że trzy i pół roku to może być w odniesieniu też do tysiącleci, przepraszam, stuleci, wieków, do różnych, różnych przedziałów czasu. To może, może być przenośnia, porównanie, parabola i tak dalej, prawda? Ale może też dwie rzeczy naraz oznaczać, czyli faktycznie jakieś tam trzy i pół roku i, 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 i dłuższy okres czasu. No, no jest to coś, co ciężko stwierdzić, zwłaszcza że sam Mesjasz powiedział, że wszyscy będą zaskoczeni, jak złodziej w nocy, czyli ci, którzy wierzą, też będą zaskoczeni. Ich przygotowanie to jedynie ich wiara, tak? Więc dostrzeganie tych symboli, tych sygnałów, tych znaków czasów ostatecznych jest potrzebne, ale właśnie tylko do tego, żeby wiedzieć, że gdzieś jesteśmy w miarę blisko, no i ma to nam przypominać o tym, że mamy wierzyć, tak? Że mamy pilnować siebie samego i siebie nawzajem. I ja myślę mimo wszystko, że ten okres ucisku będzie bardzo wydłużony. On tak naprawdę już powinien trwać dla tych wierzących. Dlatego w wielu miejscach Pisma jest o tym, żeby się oddzielać od tego świata, czyli uświęcać. Ci są świętymi, którzy właśnie oddzielają się od tego świata. Ja lubię używać słowa o, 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 odrywać, bo to takie trochę bardziej bolesne, bo to w sumie bolesny proces. To jest codzienność, nie? To, to, to jest oglądanie filmów też, korzystanie ogólnie z kultury tego świata, tak? Dla niektórych to są też gry komputerowe, rozrywka, mm, sposób spędzania czasu, sposób rozmowy, sposób pracy, wszystko. Jakbyśmy się chcieli naprawdę, ktoś by miał być tutaj święty i uświęcać się jak należy, to, to prawdopodobnie skończyłby gdzieś na chodniku. I myślę, ktoś powie, że to nie o to chodzi. To są ci, ci, którzy twierdzą, że to nie o to chodzi, to są tacy, którzy są zakochani w tym świecie, w pieniądzu. To są ich bożkowie, oni nazywają siebie chrześcijanami, chrześcijanami, a tak naprawdę ważniejsze dla nich są inne rzeczy, tylko robią sobie świetny P R i tyle. Uświęcanie to odrywanie się od tego świata, a ten świat wiemy, że jest zepsuty, jest zły i tak naprawdę każdy jego oddech jest bluźnierstwem, oddech tego świata. Mm, więc powinniśmy się nim przynajmniej brzydzić, jeśli nie potrafimy zrezygnować z tych wszystkich rzeczy, które są z nim związane. Ale prędzej czy później ten świat zmusi do tego, to znaczy będziemy, sam nas będzie odrywał. No popatrzcie już na te paszporty, na te szczepienia, na to, że nie dało się przez jakiś czas praktycznie funkcjonować bez maseczek, bez paszportów. Dla niektórych taką mieli pracę. I nie myślcie, nie myślmy, że to się skończy, to się pogłębi. Teraz jest jakiś oddech, odwrócenie uwagi. Z takich czy innych powodów to odwrócenie uwagi jest potrzebne. To też jest tam kolejne przygotowanie. No i co, będzie coraz trudniej. Ktoś powie, że a, będę samowystarczalny. No w Australii już y, testują prawo, przepisy, w których nie będziesz mógł uprawiać swojego ogródka. No więc y, ktoś powie, a odetną mi tam prąd, wodę, to będę wodę miał z deszczówki, prądu nie potrzebuję, będę palił drewnem.
I będę sobie warzywa uprawiał i, i czerpał z, z owoców ziemi. No nie, na tym też łapę położą, też ci wejdą. To co? Uciekniesz, jeśli dalej będziesz się miał uświęcać i odrywać, uciekniesz do lasu, yy, na ulicę, będziesz żebrać, yy, wielu cię yy, odrzuci, bo uzna, że może jakąś małpią ospę roznosisz albo coś innego i nie będą się chcieli nawet do ciebie zbliżyć, więc ci bułki do ręki nawet nie dadzą. Na tym będzie polegał ten ucisk. To nie będzie trzy i pół roku stryk i tyle. To naprawdę będzie długi okres. Będziesz patrzył, jak cię, jak rodzina cię zostawia. Jak wszyscy cię zostawiają. A prawdopodobnie bezdomnych będą wyłapywać i na organy przerabiać. A to pewnie by było yy, może i błogosławieństwo, bo to krótka śmierć i szybka w porównaniu do tego, jakby, jak będziemy musieli żyć, żeby się nie oddać temu światu. No i teraz pytanie. I teraz pytanie właśnie. Znamię bestii, tak? Niektórzy to poruszają, że to będzie chip, że to będzie coś tam. Wielu twierdzi, że tak jak znak Boży to jest też na ręce i na czole był dany i to była przenośnia. W Starym Testamencie to był sposób myślenia i działania według Bożych zasad. To był znak, który Bóg nadaje, tak jakby. No i teraz mamy znamię bestii, znamię szatana. To też prawdopodobnie jest duża szansa, że to jest przenośnia. To jest twój sposób działania i twój sposób myślenia. I już wielu się oddaje temu systemowi bestii. Już nosi to znamię na czole i na ręce. I tak naprawdę ten proces ucisku trwa, moim zdaniem, i się będzie pogłębiał. I to nie będzie nic szybkiego. Są ci właśnie głosiciele różni, dla których było tak najwygodniej, byliby bohaterami, męczennikami i tak dalej. Nie będzie męczenników. Nikt o takich ludziach nie powie. Ani media, ani ulica. Tak tragicznie to widzę, no ale po prostu przenoszę to, co zobaczyłem przez poprzednie dwa lata, po prostu na dalszy okres, porównuję, uwypuklam sobie to w swoich wyobrażeniach i zwiększam zasięg i zakres tego zniewolenia. I myślę, że tak będzie. I nikt tutaj nie zostanie bohaterem. Bo ten, kto jest bohaterem na tym świecie, to znaczy, że się nie uświęcił, więc z żadnych męczenników, żadnych, żadnych tego typu akcji nie będzie. Tak jak widzę, marzy się niektórym głosicielom tej apokalipsy i, i, i szybkiego tutaj zaraz przejścia i końca. To yy, moje przemyślenia, tak jak obiecałem, będzie więcej kontekstu biblijnego w nich. Moje przemyślenia, które chodzą mi po głowie przez całą tak naprawdę pandemię odnośnie tego, że koniec nie będzie taki szybki. Te trzy i pół roku odmierzanie to jest zbyt wczesne, yy, że to nie tak raczej, nie wiem jak, ale nie tak.
Zestawiam Biblię z rzeczywistością i myślę, że to jest trzeźwa ocena i taka szczera, wiecie, to co, to co prawda z reguły boli. Ja nie mówię, że tutaj powiedziałem prawdę, bo to znaczyłoby, że musiałbym znać przyszłość, ale tak przynajmniej wydaje mi się, że jestem szczery wobec siebie i was i, i, i mówię to, co tak, tak po prostu trzeźwo patrząc i, i no, no surowo za tym idzie na, na świat i, i, i przykładając go właśnie do Biblii i do Apokalipsy. Rozgadałem się, dzięki wielkie już za uwagę, trzymajcie się, niech Najwyższy Stwórca, jedyny prawdziwy Bóg, Jahwe, błogosławi wam i prowadzi was do swojego zbawienia, które przygotował, przygotował dla tych, którzy go szukają, więc szukajcie, szukajcie. Nikt za was tej roboty nie zrobi i uważajcie na tych, którzy twierdzą inaczej. Z Bogiem.